Uciekaj do góry, wysusz się. Dobra, idę. Co się, kochanie, dzieje? I zabierz tą czapeczkę. Mhm. No chodźcie. Co? Gdzie ona jest? No ale kto? Mhm. No wasza siostra, Syrena. Jaka syrena? No to była syrena. Kochanie, nie ma syreny, nie istnieją. Mamo, naprawdę. Kochanie, nie ma syren. Są. Nie ma. Są. Jestem. No, to dobrze. Jeszcze tort niezjedzony. Ej, bo zaczął padać deszcz. Oddaj dziewczynom tą parasolkę. Macie. Pojedźmy teraz do Rozalii. Mhm, dobry pomysł. Mam nadzieję, że się pozbędę tego ogonu. Jesteśmy... O, super. I co, widziały mnie? E, chyba nie. Mhm. Czekajcie. Dobra. Chodźcie. Gdzie czapeczka? Nie wiem, odłożyłam ją gdzieś. Chodźcie. <clears throat> Ciekawe, co robią. Mhm. Może już zjedli tort? Na pewno beze mnie nie. O, jesteście. Chyba czas zjeść tort. Tak. Okej, teraz dmuchnę świeczkę. Tort był pyszny. Mhm. Ja odniosę tacę. Hmm. Hmm, chce mi się pić. Przyniosę. Hmm, lemoniada nie na dzisiaj. Proszę. Dzięki.
Kochanie, chcesz lemoniady? <laughs> Nie mamy lodów. Chyba będzie trzeba zrobić zakupy. Uff, placki to nie dla mnie. Pobawimy się piłką? Mhm. Ten ogródek jest zbagowany, patrzcie. Czasami się jakoś baguje, nie patrzcie. No dobra, bawimy się. O, patrzcie, Rosalia zasnęła. No. Co? Śpisz? Nie budź jej. To daj mi brata, on jest fajny. Mm. Mm. Kochanie. O. Spałaś? Nie. Miałam zamknięte oczy. Kochanie, my się chyba będziemy zbierać. Nie. Mm-mm. Przebieraj się. Dobra. <laughs> Czego się śmiejesz? <laughs> Dziewczyny. Mamo, nie. Kochanie, idę, idę. Mm, poszli. Kochanie, my też chyba się będziemy zbierać. Nie. No za jakieś pół godziny będziemy jechać. Mm. O, i akurat deszcz. Chodźcie do domu. Porobimy coś w domu. Nie ma w domu co robić, ale i tak jest późno. Trudno. Chodźcie, bo zmokniemy. Mamo, jestem mokra. Ja też. Hm.
Przynajmniej jesteśmy my. No może. Chodźcie do góry. <clears throat> Chodźcie. Ale ciemno. No, bo jest noc. Ech, naprawdę się przyda przemeblowanie. No w końcu to już jutro. No. Nie będziemy u siebie. No nie. Ciekawe, jak wy- będzie wyglądał mój pokój. Ja też jestem ciekawa. Och, ale jestem śpiąca. Mhm. No ja też. Powiem rodzicom, że idziecie spać. Mhm. Pa, mm. Zgaś światło. Okej. Dużo miejsca. Ja idę do siebie. Ja tu mam jasno. <clears throat> Okej, trzeba się szykować do spania. Ale mam ładne widoki. Tyle gwiazd jest na niebie. <clears throat> Co robią dzieci? Nie wiem. Mogę do nich zajrzeć. <clears throat> Śpią. Naprawdę? Mhm. No to my chyba się będziemy zbierać, kochanie. Tak, dobry pomysł. Nawet bardzo. No to cześć. Pa. Weźmy zwierzęta i chodźmy. Nie mogę w końcu całego, całej nocy spędzić tu.
No ty tam, my tu. Dobranoc, dobranoc. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się podobało, zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem i zalajkujcie film. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!